Siemaneczko! Ciekawi co u mnie? No już wiecie, podwórko jest ogarnięte. E, siewnik kupione, pole obsiane. No to co mi zostało? No za fundamenty się biorę. Witam Was tutaj z domu, z miejsca, gdzie cała ta moja kuźnia, e, gdzie ta moja cała kuźnia ma miejsce. I tutaj się wszystko odbywało, nie? Jarzemeczka zrobione i teraz jestem właśnie na etapie zbrojenia. Zbroję się. Zbroję się pod fundamenty. I tutaj właśnie wszystko się zaczęło. Zmajstrowałem sobie kolejny taki mały przyrządzik, aby sobie ciąć elegancko na odpowiednią długość drut wiązałkowy. Cyk. I później zaginanie. No i takie oto wichajsterki małe, druciki. Coś takiego. A jeszcze chcę się Wam pochwalić moimi oszczędnościami. Proszę bardzo. Cztery dychy oszczędności. Kawałek drutu szóstki. Zaostrzony na końcu. Wygięty odpowiednio. Jakaś tam rączka od pilnika się znalazła. dwadzieścia złotych. I tu dwadzieścia złotych. Docelowo tym będę kręcił. Próbowałem. Fajnie to wychodzi. To jest drucik kupiony wiązałkowy. Mięciutki, elegancko, fajnie się sprawuje. Ale miałem trochę, już właśnie jestem w trakcie nawet wiązania. Miałem trochę takiego grubszego. No i powiem Wam, że mordęga jest kręcić to. Ale, no ale cóż, no chcę to wykorzystać. Ale nie wiem, czy wykorzystam, bo zaczyna chyba mnie tutaj deszcz przeganiać. W każdym razie, w każdym razie, no jesteśmy w trakcie tutaj kręcenia. Stojaczki porobione. Już modyfikacje były robione, bo nie wydawało mi tutaj w każdym razie yy, deski mijały się, w sensie nachodziły na siebie z jarząbkami. Jesteśmy tu w trakcie kręcenia, ale tu już jest jedna belka gotowa. Małżonka tutaj dzielnie pomaga. Można powiedzieć łeb w łeb, nie odstaje nawet na krok. Nawet nie wiem, czy więcej tutaj nie skręciła ona. W każdym razie, no jak się chce, jak się chce tutaj coś, prawda, działać, no to trzeba, trzeba zasuwać. Bez względu na płeć, wiek i stan zdrowia, nie? Dobra, yy, póki nie pada, to ja może Wam tutaj coś jeszcze dogram. Jakieś tam małe yy, wiązanko. W każdym razie, no, no jesteśmy na etapie takim już przygotowywania tego wszystkiego.
Już tutaj kręcimy sobie. Tak jak mówię, podwórko gotowe. Także na podwórku już nie ma co za bardzo robić. A ja chyba naprawdę zaraz będę uciekał. No, tu jak widzicie pręty przygotowane. To wszystko jest z tych słupów. To wszystko jest ze słupów. Jeszcze tam gdzieś jakieś resztki znalazły. Z tego co liczyłem, powinno wystarczyć. Jeszcze się wam pochwalę. Nie było tego na kanale. Nie było tutaj nic nagrywane. W każdym razie, o, proszę bardzo. Moja małżonka sobie tutaj wymyśliła taki oto mały ogródeczek. Jakieś warzywka posiała. Coś już zaczęło się nawet tutaj rosnąć. O, proszę bardzo. Nie wiem szczerze mówiąc, co ona tutaj posiała, ale coś, coś tam rośnie. To jest jedno, a drugie. Takich małych sześć rządeczek posadziłem. Ziemniaczka, tego też nie było na kanale, bo w sumie co tutaj nagrywać? Trzy przejazdy. W każdym razie coś tam już się dzieje. Siewnik kupiony. No, także już coś się dzieje. Dobra, idę kręcić, póki deszcz mnie jeszcze nie przegania. Tu mam już przygotowane jarzębka. dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć centymetrów robiłem, bo akurat tak mi wydały pręty, które miałem z tych słupów, z tych yy, szczudeł. Zmajstrowałem sobie nawet taki odstępnik. Proste, ale o, proszę bardzo, cyk. I mamy dystans, cyk. Mamy dystans, cyk. I tak mniej więcej porówno, co jakieś dwadzieścia pięć centymetrów. Eee, co do zbrojenia, myślę, że powinno być troszkę większe, ale rozmawiałem z murarzem, no to na takim minimum mi tej stali wystarczyło, jeżeli chodzi o jarzębka, także nie powinno być źle. Biorę się za kręcenie, zobaczymy, zobaczymy, kiedy mnie pogoda przegoni. Oczywiście już sobie zdążyłem odciska walnąć. Yy, zdążyłem sobie odciska walnąć, także co tutaj? Trzeba przesunąć. No, także już mnie szczypie. Dlatego jedna rączka w rękawiczce, druga bez. Jedziemy z tym tematem. Pojechałem się opatrzyć, to małżonka zasuwała. Dzielnie zasuwała. Dobra, biorę w kieszeń parę tych. Zresztą może być i tak. Yy, co my tu mamy? My tu mamy takie coś, tak? Dobra. Jedziemy z tym tematem.
Raz, dwa, trzy. Od razu mówię, specjalistą w tym nie jestem. Pierwszy raz robię wiązania. Pierwszy raz robię w ogóle takie zbrojenia. Także nie traktujcie tego jako wyroczni. To jest po prostu czysto informacyjny film, który mówi o tym, co się u mnie w tej chwili dzieje. O, masakra jest teraz z tą ręką. No i muszę się tu trochę pomęczyć. Po pierwsze z ręką, po drugie z tym cholernym drutem i kombinerkami. Dobra, idę na drugą stronę przywiązać tam P trzy. Trzeba tak samo powiązać, żeby lipy nie było. Żona lepiej zrobiła. Cyk. I zawinamy w dół, żeby się nie pokaleczyć. No masakra jest z tą ręką, bo ja mam taka pierdółka, taki głupi odcisk. No, skórę zerwałem niepotrzebnie. O, no trudno. Damy jakoś radę. Zabandażowałem sobie. Bandażowałem. Plastrów nawaliłem. Już tak nie czuję tego, ale... No, to cyk. Tu ustawiamy mniej więcej dystans. To na razie na boczek. I wiążemy. Od góry za siebie i pętelka. Kurde.
Ponagrywaj trochę.
A ja umiem?
Włączyło się nagrywanie? Na czerwono z lewej strony powinien się czas świecić.
Świeci się.
Tutaj. A ja cię, ja cię podpalam, mam słowiaku. Mam cię teraz proszę. A robi pan? Co pan robi pan?
Tata poszedł. Zobaczyć, czy tam panu coś pomóc.
I dokąd lejemy?
Ja tu zresztą. Dal wam rozwieję.
Nie, przyciśnięte jest. No mam nadzieję, że tym filmem wyjaśniłem wam, dlaczego taka długa przerwa była na kanale. Fakt, że nie wszystko było spowodowane tym, ale no zdecydowanie w znacznej części. Także jak widzicie, robić te wszystkie zbrojenia, jarzemka, to no naprawdę kupę roboty mnie to kosztowało. Później jeszcze te wykopy po, po fundamentach, to wszystko trzeba było poprzewozić. To jest tylko marna część tego, co, co jest w rzeczywistości. Tam za tą pryzmą jest jeszcze drugie albo i trzecie tyle. No ale fundamenty, no to tak naprawdę no nie było, nie było wszystko, co mi się udało osiągnąć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Chciałem wam się jeszcze pochwalić dalszym etapem. Zostawię was ze zdjęciami, z jakimiś nagraniami.
Żegnając się tym pięknym widokiem. Dla mnie pięknym, chociaż mógł być jeszcze lepszy. W każdym razie, tyle ode mnie na dzisiaj. Widzimy się niedługo, a Was zostawiam na pożegnanie z tym pięknym widokiem. Trzymajcie się, cześć!